O, dzień dobry. Mruga. To, o, otworzyłem okno otworzyłem całe te, żeby był właśnie widz ze Śląska. Kupił mi parę rzeczy. Pokażę, co kupił mi. O, sam raz mówiłem wczoraj o jajkach. O, sobie usmażę. Jeszcze w masce jestem. Bo widz, pojeździliśmy do sklepu. Do Zodiaka. O, kupił też. O, kupiłem pół chleba, położony kefir, mleko. O, ser, tu ser jeszcze został, ser żółty, czekoladowy, napój. Tam raz mi się skończyło i powyrzucałem. O, właśnie też się skończyło do płukania, jak się pierze. To później położę to. Napój też ze Śląska. Audi przyjechał. O, mleka. O, widzicie? I tak to właśnie jest. Bardzo, o, też jajka. No tak samo jak wczoraj, też tyle kilometrów, mówię, 500 ponad. Ale chciał, o, i powiedział, że by chciał w jakiś sposób pomóc. W łazience, o, sami widzicie. O, i powiedział, to będzie Jacek oglądał, że po prostu nie chciał brać, żeby dać telefon, by chciał z tobą by porozmawiać i w jakiś sposób pomóc. No teraz zdejmę maskę. O, tutaj, sami widzicie, czapkę zdejmę też. O. O. Dobrze spałem, zdrowy jestem, był bardzo zadowolony. Mówię, że zawsze fajnie, czyściutko, zawsze wyglądasz poprany. Na sam raz mi się płyn ten skończył, bo proszek jest. O, ser, dwa sery. To jeszcze mam, bo jadłem, tutaj położę. I tak to właśnie widzicie, są ludzie wspaniali. A i mówiłem, że byłem, poznałem Asię, cudowną kobietę. To mówi, to dobrze. O, i mówił właśnie, oglądał, mówi, bardzo dobrze zrobiłeś, chociaż trochę doprowadziłem do porządku tego wypiję. O, jedno mleko schowam do lodówki. Kefir z rana, naturalny. I tak to właśnie jest, właśnie, widzicie. No wczoraj też przyjechali. O, bo maniak, maniek, o, a tutaj Busko Zdrój. Właśnie pozdrawiam. To właśnie co wczoraj. Wczoraj trochę może źle, bo to już wieczór był. Źle nagrałem, ale teraz poprawiam się ogółem. O, tutaj niech leży. No dużo chleba nie kupowałem, pół chleba starczy. Mam jeszcze całe te bułeczki. To widzicie ogółem, jak to jest. No śmieci trochę, o, kosz wystawiłem.
Trochę pozgarniałem jabłka, że po prostu jakoś to wyglądało. I chyba... O, i bardzo dziękuję. No właśnie, mówiłem, że nagram. Girek wpłacił 150 zł, a i 200 zł. Dziękuję. No, jeszcze raz pokażę wam. No widzicie, napisałem i tak to właśnie jest. O, te też nieraz kupuję. No teraz ja nie muszę kupywać. Te mleko zaniosę do lodówki. O, sałatkę. Sam raz. O, pokażę śniadanie. Później. Tak to jest właśnie, widzicie. Studio nagrań. No widzieliście, pokazałem, jak to wygląda. A jak będą firanki jutro, to co otworzyłem, ciepło jest. I jeszcze raz serdecznie, gorąco. No będzie, sam powiedział, chce w jakiś sposób pomóc też, jak jest taka możliwość, bo a mówiłem, co trzeba, on mówi, no to zarabiasz, ja też zarabiam i to wydaję te pieniądze. Tak samo jak Asia pracuje, no naładowała i Sławek, mogę teraz dzwonić przez miesiąc SMS-y i dzwonić. No bardzo dziękuję dla tego człowieka, że odwiedził tak daleko, takim dobrym samochodem. O, bluzę nałożyłem, całe wziąłem te w kapciach do sklepu. To te, może sałatkę, filet, taka sałatka, to później pokażę wam, jak spożywam śniadanie. No na razie trzymajcie się, dobrego dnia wam życzę wszystkim. I dziękuję dla tego człowieka. Byłem dla wszystkich widzów wczorajszych, wszystkich zawsze, którzy mnie oglądają, bardzo serdecznie was pozdrawiam. Bardzo dziękuję, że wspieracie mnie w jakiś sposób. O, też widziałem właśnie też Meksykano. Wczoraj lajta robiłem, to Meksykano pozdrawiał. 5 zł wysłał, chyba dwa razy pisał do mnie, że on bardzo jest zadowolony, że jest u mnie zmiana i po prostu on też do Suwałk jeździ, do dziewczyny. To widzicie, ja mam już też się zgodziła wczoraj, nawet przez telefon rozmawiałem, na to rozmawiałem. A co będzie z nami? Powiedziała, że wszystko dobrze będzie z nami. No już zbieram 1000 zł ponad. O, i sama powiedziała, o, też rozmawiałem właśnie z tym widzem o zębach. Mówię, no pewnie trzeba robić. Teraz będę lighty robił, tylko pierwsze muszę nazbierać na pierścionek. To się zobaczy, wczoraj rozmawialiśmy i kupić. Mówi, a pierścionek to mówi, mogę kupić, mogę mieć pieniądze, później kupić. Powiedział, że o, trzeba, właśnie pokazywała mi te zęby.
Mówi, o, weź teraz w siebie trochę. Może miała też rację, ale to nie uniknie. To, co ma być, to będzie. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć i gorąco, serdecznie Asię pozdrawiam. Dobrego dnia. No pokazałem właśnie ten człowiek, co kupił. I bardzo jestem zadowolony, że ktoś ma dobre serce, w jakiś sposób traktuje mnie normalnie. I na ten temat to chciałem powiedzieć, no na razie trzymajcie się.